Można wjechać do Mogadiszu oczywiście. Wyjazd z Mogadiszu jest dużo trudniejszy. Natomiast to nie znaczy, że jest niemożliwy. Natomiast Mogadiszu i cała Somalia jest przestrzenią dla reportera niezwykle ciekawą. Ja bym ją chętnie zobaczył i dłużej poobserwował, bo widzę tam mnóstwo tematów, które by mnie bardzo zaciekawiły. Warto sobie przypominać przynajmniej, a naszą rolą dziennikarza, chociaż może już nie, bo dziennikarz raczej dzisiaj zajmuje się bardziej rozrywką niż informowaniem o świecie. Dobrze by było przypominać, że w XXI roku są wciąż miejsca na świecie, gdzie ludzie nie mają co jeść albo umierają z głodu. Zastanowić się, czy to jest jakaś resztka problemu, czy może dopiero początek i zwiastun czegoś, z czym będziemy mieli do czynienia w najbliższych latach częściej i z dużo większą mocą. To, co się dzieje w Somalii, sprawia, dzieje się od lat i do tego też chcę wrócić, sprawia, że Somalia jest największym, może nie towarem eksportowym, bo to za brutalnie zabrzmi, ale to, co z Somalii pochodzi i co jest w innym świecie, to są uchodźcy, to są uciekinierzy z Somalii. I to jest zupełnie inne życie niż, to jest jakby inny gatunek ludzki, bycie uchodźcą, wielopokoleniowym uchodźcą, bo w Afryce uchodźcą nie zostaje się na kilka lat, tylko na pokolenia. W takiej formie, jakiej ona dzisiaj jest, z taką, z jaką mamy dzisiaj do czynienia, jest czymś sztucznym, narzuconym Afryce przez Europę. To się bierze jeszcze z podbojów kolonialnych. Ten naturalny rozwój Afryki został zakłócony nieodwracalnie. I granice, które Afryka otrzymała, są granicami postkolonialnymi. One dzielą, a nie łączą od samego początku. Natomiast te państwa istnieją, dlatego że wiedzą doskonale, rządy tych państw, że próba rewizji tych granic może doprowadzić do straszliwych konsekwencji, wojen etnicznych, religijnych, regionalnych. Jeżeli jakiś kraj chce poprawić swoją granicę, to zwykle, żeby ją przesunąć, zajmując terytorium sąsiada. No, ten sąsiad się nigdy w życiu na coś takiego nie zgodzi. No, Afryka to jest kraj paradoksów i absurdów. Kongo to jest kraj rozciągający się niemalże od jednego wybrzeża afrykańskiego po drugie. Gdyby ten kraj, bo to jest drugi kraj w Afryce, który nie funkcjonuje poza Somalią, gdyby ten kraj istniał, funkcjonował, miał tą infrastrukturę, to dla takiego chłopa z Bukavu sprzedaż naturalnym rynkiem powinna być stolica Kinshasa. Ale tą Kinshasę może widzieć raz czy dwa razy w roku. Rewolucją w Kongu były telefony komórkowe, które pozwoliły bratu, którego życie rzuciło do Bukavu, żeby dodzwonił się do swojego brata, który został w Kinshasie. Innej sposobności porozmawiania nie miałby, bo nie ma sposobu, nie było sposobu w latach 90. przejechania z Bukavu do Kinshasy, bo nie było dróg, bo nie było kolei, bo rzeka była niedrożna, a samoloty przestały latać, bo państwo zostało rozkradzione. I chłopi z Bukavu, dla nich rynkiem była Było Kigali, była Bujumbura, to już jest w sąsiednich krajach, odległe to wszystko było 30-40 kilometrów. Ci chłopi z Bukavu mówili tym samym językiem, co chłopi z Kigali czy z Bujumbury, ale tamci już żyli w innym kraju. Tylko i wyłącznie dlatego, że kiedyś w Berlinie postanowiono, że to będzie własność Belgii, to będzie własność Wielkiej Brytanii, a jak się zmieniało, to tylko w takim sensie, że Wielka Brytania oddawała coś Niemcom, albo Niemcom zabierała, czy handlowała tym terytorium z Francją. Nikt Afrykanów się o zdanie nie pytał. Nikt się nie zapytał nigdy chłopa z Bukavu, w jakim on chce państwie żyć. Kiedyś taki profesor afrykański w Nairobi pytał mnie, prosił mnie, żebym wyobraził sobie, że narzekając na Afrykę i wynosząc się ponad Afrykę i narzekając na te wszystkie etniczne waśnie i niemożność porozumienia, żebym wyobraził sobie taką sytuację, że oto Europa Północna, w ogóle Europa została podbita przez mocarstwa azjatyckie, dajmy na to, a ta część nad Bałtykiem przypadła Korei. No i Korea postanowiła, że jednak przyzna niepodległość swojej kolonii bałtyckiej, dała konstytucję, ogłosiła wybory i wycofała się. No i państwo bałtyckie, czyli ta była koreańska kolonia, obejmuje wybrzeża Morza Bałtyckiego. No i mamy wybory i wybieramy sobie. I Polacy wybierają, i Duńczycy wybierają, bo żyjemy w tym samym kraju, Szwedzi, Finowie. No i na kogo zagłosują Polacy? Czy zagłosują socjaldemokraci polscy, zagłosują na socjaldemokratę szwedzkiego, czy też zagłosują na Polaka, bo on nie jest socjaldemokratą, ale nasz, mówi naszym językiem. Ten Szwed nie mówi naszym językiem. A możemy się między sobą komunikować tylko po koreańsku, bo to był język kolonialisty. No i czy tak łatwo by nam te wybory przechodziły? W Polsce, w Europie mamy do czynienia z państwami narodowymi. Te mniejszości etniczne nie stanowią problemu. Jak stanowiły problem, to to państwo się rozpadło błyskawicznie. Na interwencję zdecydował się jego poprzednik, Bush senior. To on posłał wojska do Somalii. One lądowały w 1992 roku, na początku 1992 roku. Nie wiem, co mógł zrobić Clinton po tej bitwie w Mogadiszu. Wydaje mi się, że nie musiał się tak bardzo przestraszyć tych ofiar. Bo w Mogadiszu stała się rzecz straszna i to nie dlatego, że zginęło tam kilkudziesięciu amerykańskich żołnierzy, bo mówimy o zabitych zwykle, jak się mówi bitwa w Mogadiszu, no dobrze, 18 zginęło tam jakiś jeszcze z Malezji, tam ginęli jeszcze żołnierze ONZ, ale nikt nie mówi, że tego <laughs> samego dnia w tej samej bitwie zginęło ponad 1000 Somalijczyków. No to są te proporcje, to jest ten paradoks, ta ironia naszej uwagi. To nie tylko była bitwa, w której zginęło tyle osób. To było fiasko całej misji, całego pomysłu na Amerykę, na urządzenie świata no, po zachodniemu, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Ta bitwa w Mogadiszu stała się takim przykładem, jak nasze dobre intencje mogą się odwracać przeciwko nam, bo nasze dobre intencje łączą się z naszą arogancją.
Bo Amerykanie czy Zachód interweniowali w Somalii, nie zadając sobie nawet trudu, żeby dowiedzieć się, co to takiego ta Somalia. Amerykanie wiedzieli, że tam jest jeden z tych watażków, z którym przyjdzie im się zmierzyć, jest były generał obalonego prezydenta Mohamed Farah Aidid. Jedyne, co Amerykanie zrobili, odnaleźli jego syna, który akurat znalazł się w Stanach Zjednoczonych, służył w amerykańskiej armii i uznali, że to wystarczy, żeby przecież Farah, ojciec nie będzie walczył przeciwko wojsku swojego syna. A może syn nie będzie walczył przeciwko swojemu ojcu. Nie zadali sobie trudu, żeby zobaczyć, być może uznali, tak jak pan mówi, że Somalijczycy to jest jeden naród. W związku z tym nie powinno być problemu. Skoro pomagamy Somalijczykom, to Somalijczycy nie mogą być przeciwko nam. Ale tam się działa wojna domowa. Tam władza jeszcze nie przeszła do następcy. Należało sobie zdawać z tego sprawę, zanim się podjęło decyzję o wysyłaniu żołnierzy, nawet z taką misją humanitarną. Ale najgorszym, co się zdarzyło po Somalii, i to jest wina, którą ponosi Clinton, wycofał wojska z Somalii nie tylko, nie sądzę, żeby tylko w trosce o życia następnych amerykańskich żołnierzy. No, żołnierz szkoli się po to, żeby kiedy przyjdzie ta godzina, to żeby on te życie narażał. Szło o politykę. Clinton nie chciał, żeby mu wypominano, że naraził życie amerykańskich żołnierzy w tak dalekiej, nieważnej operacji wojskowej. Rok później zdarzyła się rzeź w Rwandzie. Gdyby nie Somalia, nie mam żadnych wątpliwości, że amerykańskie wojska czy wojska zachodnie by wylądowały w Rwandzie i nie doszłoby do tego ludobójstwa. Ale nie było już politycznej woli, żeby wysyłać następnych żołnierzy do jakiegoś następnego, zapomnianego przez Boga i ludzi afrykańskiego kraju. Nikt nie czuł się, nikt nie poczuł się w obowiązku narażać życia w obronie jakichś Tutsich, Hutu. Nikt nie chciał ginąć za Kigali. No to zginęło prawie milion ludzi. To jest rezultat wycofania amerykańskich wojsk z Mogadiszu także. Ja uważam, że można było zmodyfikować swoją obecność. Znaczy tam, z tego co się orientuję, znaczy nie roszczę sobie prawa do wiedzy o Somalii wszelkiej z tamtych czasów. To książka Helikopter w ogniu tych szczegółów i tych informacji przyniesie znacznie więcej. Natomiast wojska amerykańskie zostały posłane pierwsze z misją humanitarną. Wojska bojowe zostały posłane po to, żeby zrobić porządek z Farahem Aididem, który w Białym Domu został uznany za diabła wcielonego i w zasadzie to jedyny problem, jaki Amerykanie nam napotykali. Wydawało się Amerykanom, że jeżeli usuną Aidida, zabiją go, to problem zostanie rozwiązany. No tak to mogą myśleć dzieci w przedszkolu, nawet nie starszaki może. Gdyby zabili Aidida, to pojawiłby się następny Aidid, bo Aidid nie reprezentował samego siebie. Aidid reprezentował klan, który walczył o władzę w Mogadiszu, o podział łupów.
To był przywódca, ale tylko przywódca. Usunięty przywódca nie sprawi, że łup przestanie istnieć. On będzie tam dalej. Somalią trzeba było się zająć. Somalia to jest także obraz, czy taki symbol takiej dekonstrukcji, totalnego zniszczenia świata w epoce zimnej wojny. Te sojusze między Wschodem i Zachodem w Afryce to warto pooglądać. Cynizm i brutalność międzynarodowej polityki. Somalia była krajem proradzieckim. Później, kiedy obalono proamerykańskiego cesarza Haile Selassie w Etiopii, Rosjanie uznali, że nie opłaca się popierać Somalijczyków, tylko lepiej poprzeć Etiopię, bo to jest kraj większy, o większym znaczeniu strategicznym. No to jak Amerykanie stracili sojusznika w Etiopii, bo obalono cesarza, a Rosjanie opuścili Mogadiszu, to jedyne, co pozostało Amerykanom, to pomóc tym Somalijczykom. Natomiast jak się skończyła zimna wojna, to i jedni, i drudzy natychmiast zapomnieli o swoich sojusznikach i w Addis Abebie, i w Mogadiszu. I w jednym, i w drugim kraju jedyne, co było mnóstwo, to było mnóstwo głodnych ludzi i mnóstwo karabinów dostarczonych tam na okoliczność wojny. I powybuchały wojny domowe i w Etiopii, i w Somalii. Nie uważam się za przedstawiciela takiego nurtu, który uważa, że wszystko, co złe na świecie, wynika z zaniechań czy z jakichś działań Zachodu. Ale na Boga jedynego, no musimy sobie zdawać sprawę, że w ostatnich, no może nie wiekach, ale tak, to w wiekach nawet, to świat zachodni dominował w polityce międzynarodowej. Przecież to nie Chiny podbijały Afrykę i nie Indie dokonywały najazdów na Europę, tylko Europa podbijała świat. To Zachód narzucał światu swoje zachodnie porządki. Te porządki okazały się do kitu. I efekty tych porządków, upadłych porządków, bo te porządki były najpierw tworzone na okoliczność czy z potrzeby zimnej wojny. Później ten świat postzimnowojenny może miał za mało czasu, żeby się ułożyć. Może zapanowała zbytnia euforia, jakaś naiwna euforia, że teraz to już wszystko będzie dobrze i ludzie będą żyli i długo, i szczęśliwie, i wszyscy będą żyli w liberalnej demokracji. W dobrej wierze, mam nadzieję, to, co nam się wydawało, wymyśliliśmy najlepszego dla samych siebie, czyli na przykład demokrację wielopartyjną, parlamentarną. Ale aż mnóstwo rzeczy, asfalt, lodówki, mnóstwo żeśmy wynalazków starali się im przekazać. Ale no, wracając do tej demokracji, która u nas się sprawdza, lepiej, gorzej, ale sprawdza, no ona się nie będzie sprawdzała w takim kraju, który ma sztuczne granice i w którym żyją, czy zostały zmuszone do życia wspólnie narody, nie mające ze sobą nic wspólnego, albo jedyne, co ich łączyło, to wrogość. Większość krajów afrykańskich jest urządzonych tak, że gdyby nie europejskie granice, one by nigdy w życiu nie powstały.
I dzisiaj w Afryce, a już w Somalii szczególnie, to zawsze pada takie sakramentalne pytanie, no co można zrobić, jak można pomóc tej Afryce? No jest za dużo rzeczy, bo od czego zacząć? Co zrobić pierwszego? Ludzie umierają z głodu, no to by się chciało pospieszyć tam z pomocą, prawda? Dać im pieniądze, dać im żywność. No ale tam są te armie partyzanckie, które między sobą się tłuką. Żywność jest taką samą bronią jak karabin maszynowy. Jak mam żywność, to mam poddanych. Nie mam żywności, to nie będę nawet miał swoich żołnierzy. No więc moja żywność dostarczona do Mogadiszu zostanie przechwycona przez tych partyzantów. To co, mam z żywnością wysyłać wojska? Natychmiast zostaną wmieszane w ten konflikt zbrojny, tak jak to się stało z Amerykanami. Nie wiadomo od czego, od którego końca zaczynać, bo to już jest wszystko tak bardzo zaplątane. No można by było powiedzieć, że trzeba się zająć Somalią. Należałoby, żeby ci Somalijczycy sami między sobą spróbowali się dogadać. Tylko że ta wojna już trwa tak strasznie długo, że trudno mieć nadzieję, że zorganizuje się jakiś okrągły stół, konferencję pokojową i oni przyjadą i się dogadają. Somalia pozbawiona państwa przeżyła swój boom gospodarczy, bo ludzie jak zobaczyli, że nie mogą na nikogo innego liczyć, to zaczęli sobie radzić sami. I w Somalii istnieje, to by chyba największe byłoby zaskoczenie dla kogoś, kto by pojechał do Somalii, żeby zobaczył, że oprócz miejsc, gdzie się toczą bitwy, funkcjonują targowiska, funkcjonuje rolnictwo. W czasie tego właśnie bezpaństwowia, tak, pojawiła się telefonia komórkowa i praktycznie każdy Somalijczyk ma telefony komórkowe. Jest telewizja satelitarna. Myślę, że dzisiaj w Somalii, która jest w stanie bezkrólewia, tych wynalazków współczesnych jest znacznie więcej niż za czasów takich siermiężnych rządów Mohameda Siyada Barre z końca lat 80. Idealnym momentem do rozpoczęcia czegokolwiek dobrego jest sprawienie, że wojna przestanie się opłacać. I nie wiem, czy ta sytuacja obecnie nie jest też taka, dlatego że ci, którzy prowadzą wojnę dziś w Somalii, to są ludzie nie tylko reprezentujący poszczególne klany, ale taka organizacja Al-Shabaab, najbardziej skrajna, mówi się o nich somalijscy talibowie, nie odżegnują się od sympatii dla dżihadu, znaczy dla tych dżihadystów może, nie dżihadu, to też jest rozróżnienie, powinniśmy robić. Im zaczyna brakować pieniędzy. Najzwyczajniej w świecie. Al-Kaida przeżywa kłopoty finansowe, oni nie mogą liczyć na tą pomoc, tych potrzebujących jest zdecydowanie więcej, do Somalii tych pieniędzy na wojnę idzie zdecydowanie mniej. I klęska głodu, która dziś spadła na Somalię, sprawia, że tych pieniędzy dla tych partyzantów jest jeszcze mniej. I kto wie, czy to nie byłby najlepszy moment, żeby spróbować dobić jakiegoś targu. Tylko nie wiem, czy ktoś jest przygotowany na to, bo tej Somalii naprawdę